Wątek Elviry z Akacjowej 38 wreszcie się wyjaśni. Mieszkańcy ulicy dowiedzą się, co tak naprawdę się z nią stało i dlaczego wszyscy myśleli, że zginęła w wypadku. Kobieta zdecyduje się na wyznanie, które pogrąży jej ojca, pułkownika Valverde. Akacjowa 38. Prawda o zniknięciu Elviry. Jakiś czas temu Elvira zniknęła z serialu Akacjowa 38, a Simon nie mógł uwierzyć, że jego ukochana naprawdę umarła. Wszystko zaczęło się od decyzji Elviry o opuszczeniu Hiszpanii i wyjechaniu do Turcji, co wzbudziło opór jej ojca, pułkownika Valverde. Mimo sprzeciwu, dziewczyna wyruszyła w podróż statkiem. Niestety doszło do tragedii i statek utonął. Wszyscy myśleli, że Elvira zginęła, ale jak się okazuje, było to kłamstwo. Kiedy Elvira wraca na ulicę Akacjową, wyznaje, że śmierć była świadomie sfingowana przez pułkownika Arturo Valverde. Ojciec przetrzymywał ją i zmusił do ślubu z tureckim generałem Burakiem. Powrót Elviry sprawi, że Adela będzie chciała zostawić Simona i odwołać ich ślub. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38.